Dzień dobry, dzień dobry. Jestem właśnie na Antałówce. Ależ tu jest pięknie. Dzisiaj jest rewelacyjna pogoda, jest ciepło, nie pada, kilka chmurek, które w ogóle troszkę chronią od słońca, więc dla mnie rewelacja. Um, no. Fajny dzisiaj dzień e, dla mnie. No nie jest to łatwy dzień, bo zaczęłam właśnie ponownie mm, post. Tym razem będzie to taki post mieszany, czyli e, i sokowy, mm, i wodny. E, zaczęłam dzisiaj e, od soku z wodą, czyli e, świeży sok z pomarańczy wycisnęłam i zmieszałam to z wodą. No i tak teraz piję tyle, ile mi potrzeba. Zrobiłam sobie wcześniej rano lewatywę, czyli takie oczyszczanie właśnie jelita grubego, żeby po prostu nie było za dużo tych toksyn w organizmie i żebym łatwiej przechodziła ten post. Zatem cóż, no jest około czternastej. Nie chce mi się jeść. Piję dość dużo. Często korzystam z toalety. I na razie żadnych, nie wiem, nie ma jakiejś boleści ciała, ani jakichś takich trudności, oprócz takiego mojego um, humoru. No, jestem troszkę taka wyciszona i taka um, bardziej bym powiedziała, um, no taka bez energii, ale nie dlatego, że jestem głodna bądź jakaś słaba, natomiast um, no czuję wewnątrz, że mam dzisiaj po prostu taki dzień, um, że nie śmieję się, nie ma tej euforii i, i, i ja to akceptuję po prostu. O, i tyle. No nic, zobaczę, jak to mm, dalej będzie. Pomyślałam sobie, że zrobię sobie taki post przez tydzień i mm, zobaczę, jak mi to pójdzie. Czy to będzie tydzień, czy to będzie trochę krócej, czy może nawet troszkę dłużej. Zobaczę. No nic, tyle. To ja się tu jeszcze powygrzewam i widzimy się wkrótce.
Hej, hej. Przyjechałam właśnie na Słowację. Jest dzisiaj tak piękna pogoda, że postanowiłam z gór troszkę nad jezioro Orawskie posłuchać troszkę fal i dzisiaj się chciałabym podzielić z Wami, jak mi idzie w ogóle w moim poście sokowym. Zatem tak, to jest mój trzeci dzień. Muszę Wam powiedzieć, że e, przez ostatnie trzy dni bardzo, przez ostatnie dwa dni bardzo źle się czułam e, mentalnie. Było mi bardzo ciężko, przychodziły wszystkie emocje. E, większość dnia spędziłam w łóżku. Nie bolało mnie ciało, ponieważ wyczyściłam się, po, tak mi się wydaje przynajmniej porządnie, ale e, no po prostu emocje, wszystkie strachy, lęki, e, trudne rzeczy. Do tego doszedł ból brzucha e, po, po, jed-, po pierwszym dniu, e, który, który jest dość intensywny i, i, no i trwa do dzisiaj. Tak więc, e, no właśnie, i po co ja to wszystko robię? Bo e, to naprawdę jest um, niełatwe um, zrobić sobie taki post sokowy, czyli piję tylko sok z pomarańczy i to takich świeżych. Um, natomiast to nie jest proste, ale daje mi taki fajny wgląd do różnych moich rzeczy, takich wewnętrznych. Um, Jestem na takim etapie poszukiwania takiej drogi, kierunku, w którym mogłabym żyć, rozwijać się i robić swoje rzeczy, które kocham. Natomiast jest wiele we mnie też oporu i blokad i to może nie jest jedyna droga do takiego poznania, ale kiedy żołądek nie trawi, to skupia się, to wszystko płynie. To wszystko płynie z tego, z tego, z tej głowy, te wszystkie takie rzeczy trudne, które gdzieś są w nas i wszystko to, co dotyczy i naszej przeszłości, i przyszłości. Zatem u mnie tego jest, okazuje się, bardzo dużo. Um, odnośnie na przykład relacji. E, no właśnie, relacja to jest tutaj takie, to jest tutaj porządne kąpielisko emocji. Tutaj na przykład wszystko można, wszystkiego można doświadczyć.
e, wszystkich uczuć, zwłaszcza kiedy się kocha drugą osobę i czuje się z nią e, takie połączenie i bliskość, e, to jest tak dużo rzeczy, e, przede wszystkim tak wiele lęków związanych z odejściem drugiej osoby, e, z dalszym życiem, z e, choćby nawet e, jak ta, ta relacja będzie się rozwijać, czy my idziemy w dobrym kierunku, czy mamy podobny cel, e, czy, czy my przetrwamy różne kryzysy, bo no właśnie, kiedy mam teraz taki czas postowania, to mam naprawdę dużo emocji i dużo przy, przy, i bardzo trudno jest mi um, trzymać te emocje tak um, na wodzy. Czasem jest tak, że po prostu złość sama przychodzi gdzieś um, i można, i można naprawdę czasem wyskoczyć spontanicznie z czymś, co, co wcale nie jest fajne. Zatem um, takie postowanie, no to jest też taki sprawdzian dla, dla relacji, ale też zauważyłam, że jeśli ta druga osoba ma też taki czas gorszy, a zwykle jest tak, że jak jedna z, z tych osób gdzieś postuje albo z, jedna osoba, mam na myśli z relacji, postuje bądź robi jakieś sobie oczyszczanie, czy ma jakiś gorszy czas też, to, to, to działa na drugą osobę, nie? Więc wtedy też trzeba naprawdę umiejętnie posługiwać się tą relacją i, um, i to nie jest łatwe. I to nie jest łatwe, ale też dzięki temu można wiele, wiele się nauczyć, więc dla mnie to postowanie całe to jest przede wszystkim oczyszczanie z różnych emocji, z lęków, strachu. Dlatego kontynuuję te posty i dlatego je cały czas robię i no i, um, i widzę, i widzę efekty. No właśnie, widzę efekty, może nie od razu, bo ten trzeci dzień jest równie dla mnie trudny. Dzisiaj też e, cały czas czuję w środku ból żołądka, stres, jakieś takie napięcie ciała. E, nie jest, nie jestem wcale spokojna, tak jak było poprzednim razem, e, tylko po prostu e, to, to wszystko, mam taki wkurw za wszystko, naprawdę. Więc e, wydaje mi się, że mm, znaczy to jest dobre, bo, bo, gdzie, bo to znaczy, że ciało się oczyszcza z różnych rzeczy, nie tylko e, takich e, tych toksyn i tego wszystkiego. <coughs> Przepraszam, ale też z emocji, z takich nazbieranych przez, przez lata tak naprawdę. Trzy dni to jest nic w porównaniu do dziesięciu, piętnastu, piętnastu lat, gdzie żyło się naprawdę w różnym środowisku, czasem trudnym i ciężkim. Zatem e, tak, Cóż, zobaczę, jak będzie kolejny, jakie będą kolejne dni. Czy ja dalej podołam. Um, jeszcze powiem szybko, jak się czuję na tym poście sokowym. E, przede wszystkim to nie chce mi się jeść. To, to, to jest niesamowite, bo wiem, że wiele osób jak postuje, to po prostu są głodne. Ja nie jestem głodna. Jedynie, ale no to już mój czwarty post, a nawet piąty, więc to też jest inaczej niż za pierwszym razem, bo za pierwszym razem byłam cały czas głodna. Natomiast tutaj nie jestem głodna, ale, ale te emocje są tak czasem trudne, że e, po prostu nie mogę sobie z nimi czasem poradzić. No ale one są. One są i one... Ym, i te emocje one będą. Jak ja ich nie wyczyszczę, to one będą. Jak one będą mi towarzyszyły. A co ja wtedy robię, kiedy, kiedy mam te emocje, kiedy czuję, że mój umysł wysyła mi różne rzeczy trudne um, do przepracowania. Więc ja siadam z tym i jestem, no. Siadam i jestem, um, czuję to, jest mi ciężko, ale czuję, nie uciekam od tego. Nie wiem, gdzie to dalej pójdzie, mam dużo negatywnych myśli, mm, strachu, właśnie lęków, złości. Um, nie kocham siebie totalnie. E, I, i jestem od siebie bardzo, um, wydawało mi się, że, dale, że blisko, ale jestem od siebie bardzo tak daleko od tej takiej miłości, takiej, która gdzieś we mnie płynie, bo to wszystko się oczyszcza, wychodzą wszystkie te takie y, ciężkie rzeczy z przeszłości i, i z, tak, myślę, że z przeszłości głównie. No i niestety, no spokoju nie ma, no ale kontynuuję, zobaczę, gdzie mnie to dalej zaprowadzi. A póki co przyjechałam trochę odetchnąć sama, bo wydaje mi się, że taki czas to warto ten czas spędzać ze sobą na, na postach. Dlaczego? Bo w ten sposób nie zarażamy swoim takim negatywizmem tej drugiej osoby. I to też jest bardzo ważne, żeby nie zarażać, nie stresować tego drugiego człowieka, tylko też w jakiś sposób samemu sobie z tym poradzić. Oczywiście to nie jest tak, że się nie dzielić swoimi przemyśleniami, swoimi, swoimi trudnościami, jak najbardziej tak. Natomiast jak jest ten gorszy czas, to, to czasem pobyć ze sobą, żeby to się fajnie wyczyściło i żeby, żeby znaleźć w sobie taką przestrzeń do, do, um, do odnalezienia siebie. No właśnie, ja właśnie poszukuję siebie. Niby siebie znałam, tak myślałam, że ja już wszystkie rozumy pozjadałam, już wszystko wiem na swój temat, a okazuje się, że nie wiem i bardzo wiele nie wiem i tym bardziej ten post mi uświadamia. Jak jest tutaj czysto, znaczy w żołądku jest czysto, to tutaj zaczyna buzować wszystko. No i tak buzuje u mnie przez te ostatnie trzy dni, że wow. No cóż, e, idę dalej zwiedzać.
Słowacja podoba mi się bardzo, zielono, dziko, nie ma billboardów, nie ma plakatów, reklam, tak jak w Zakopanem. I jest fajna droga, fajnie się jedzie, nie jest tak tłoczno, dzisiaj jest niedziela. Zatem super. Idę dalej. Pozdrawiam Was ciepło i widzimy się, mam nadzieję, niebawem. Hej!
Dzisiaj dogrywam um, resztę materiału z um, mojego ostatniego e, sokowania i postowania. No muszę powiedzieć, że e, przerwałam mój post po trzech dniach. To znaczy skończyłam, poczułam, że po prostu nie dam rady emocjonalnie dalej, dalej czyli, czyli czułam się e, tak emocjonalnie ciężko, te wszystkie rzeczy, które mnie dotknęły i taka złość wewnętrzna i to wszystko, po prostu ja sobie z tym nie dawałam rady, bo to zwykle się dzieje, kiedy gdzieś jesteśmy tacy, tacy no puści, czyli <laughs> w środku, czyli, czyli nie jedząc, no nasz umysł skupia się na czyszczeniu naszego ciała i, i to czyszczenie po prostu czasem jest tak intensywne, tak jak było to w moim przypadku. Natomiast w momencie, kiedy zdecydowałam, dobra, koniec, wróciłam ze Słowacji i gdzieś około siedemnastej chyba zjadłam sałatkę i od razu, może nie od razu, ale tak po pół godzinie zaczęłam dochodzić do siebie. I te wszystkie emocje, które gdzieś tu były w środku i bardzo źle się czułam emocjonalnie, bardzo ciężko, od razu zaczęło to pomału znikać i od razu przyszła mi ochota, żeby w ogóle z kimkolwiek rozmawiać i no i żeby, żeby no tak wróciłam do siebie, to tak, tak do siebie. No nie wiem, czy do siebie, no w każdym bądź razie Fuh, przerwałam, przerwałam to i, i od razu poczułam się lepiej i um, no właśnie, jaki wniosek z tego? Um, no, wydaje mi się, że takie postowanie to jest naprawdę dobrą rzeczą, bo przede wszystkim łatwiej możemy połączyć się ze sobą, ze swoimi emocjami i sprawdzić samych siebie trochę. To jest trudna sztuka. Natomiast um, mądrze zresztą powiedział mój partner, że to trzeba robić etapami, to trzeba robić pomału i to trzeba e, robić tak, żeby, żeby tak bardzo emocjonalnie um, nie ucierpieć. No i miał tutaj bardzo dużo racji, bo ja to chciałam tak od razu, szybko i, i bez zastanowienia po prostu ciągnąć to tak jakby stanem umysłu mojego, czyli przyszła taka ochota na to, żeby się oczyszczać i po prostu to ciągnęłam bez... E, e, oczywiście wiedziałam, że sobie tam z tym wszystkim radę, e, Do pewnego oczywiście etapu, bo tak jak powiedziałam, przerwałam ostatecznie i czułam, że już nie dam więcej rady. Takie praktyki przede wszystkim oczyszczają ciało i nasza skóra, nasza twarz, nasza cera i nasze wnętrze, ono po prostu się oczyszcza i nawet taki jednodniowy post sokowy jest już bardzo duże, dużą sprawą, bo dzięki temu możemy fajnie pozwolić też temu ciału odpocząć. No a, a ciało to nasz dom. I to z tym ciałem jesteśmy połączeni tak naprawdę przez nasze całe życie. Jak my nie będziemy dbali o nasze ciało, o nasz umysł, o to, co mamy w głowie, o naszą energię, o nasze samopoczucie, a to samopoczucie zwykle wychodzi gdzieś z myśli, z emocji, z różnych uwarunkowań. No jak my o to wszystko nie zadbamy, no to no będzie nam się ciężej żyło, a w momencie, kiedy podejmiemy takie ryzyko i trochę sami na własną rękę zaczniemy dbać o nasze, o nasze właśnie ciało, nie czekać, aż zostanie zniszczone przez jakieś choroby, przez jedzenie jakieś destrukcyjne, tylko po prostu sami podjąć takie, taką odpowiedzialną decyzję, dbam o siebie, kocham siebie. No i właśnie w tym moim całym postowaniu przyszła taka, taka myśl, że ja siebie nie kocham, że siebie bardzo długo nie kochałam. Oczywiście to się wszystko oczyszczało i dlatego takie myśli miałam, bo przez ostatni, przez ostatnie kilka lat bardzo dużo inwestowałam w siebie czasu i, i emocji i tego wszystkiego. I, i w ogóle żyłam tak, żeby nigdy sobie niczego nie żałować. I tu nie chodzi o <laughs> rzeczy materialne, tylko tu chodzi o to, co chciałam zobaczyć, jak chciałam jeść, jak chciałam się czuć, jakimi relacjami chciałam się otaczać, jakimi ludźmi. Ja musiałam sobie to wszystko sama dać, czyli sama wewnętrznie wzrastać gdzieś. Bardzo dużo książek właśnie czytałam. Też poprzez to spotykałam się z różnymi ludźmi. Myślę, że już o tym kiedyś wspominałam, ale to też jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebne. I no i tak, i dzięki temu um, gdzieś ta moja samoocena, ona wzrastała e, z miesiąca na miesiąc. E, Wciąż, e, wciąż wiem, że dużo jakby jest takiej, takich rzeczy do przerobienia we mnie. Ja na przykład to czuję, że są takie rzeczy, których, z którymi się jeszcze nie zgadzam w sobie, sama ze, so, sama ze sobą i I wiecie, to jest takie trochę chore, nie? Bo jak się patrzy na człowieka, czasem sobie myślisz, e, wow, przecież ona ma tu wszystko, ma, jest po prostu doskonała, idealna, a tu się okazuje, że My, my po prostu czasem samych siebie nie lubimy, choć mamy wszystko, zdrowe ciało, to gdzieś tu w głowie są tak różne rzeczy pokomplikowane, że my nie potrafimy odnaleźć siebie gdzieś, nie? Nie potrafimy wewnętrznie siebie akceptować za to, jacy jesteśmy. No i to już jest z umysłu, to jest gdzieś z emocji, z zapisków ciała naszego, które zostało w, dostało różnych doświadczeń w swoim życiu, więc, więc tak, więc to jest proces zmiany, ale doskonały proces. No tyle, kochani, no mm, piszcie, jeśli macie ochotę mnie o coś zapytać. Nie mam wielkiego doświadczenia, ale według moich doświadczeń, tego, co zrobiłam, po prostu, e, po prostu podzielę się z wami tym, co, czego doświadczyłam, jak będziecie potrzebowali jakiegoś wsparcia. Tyle. Buziaki, pozdrawiam. Hej!